Witam Państwa w poniedziałek, 12 dnia maja. Z tej strony Daniel Kostecki. Obserwuję wykres dzienny par euro-dolar, na którym widzimy nieznaczne odreagowanie, bardzo nawet nieznaczne odreagowanie w stronę wcześniejszych wsparcia, teraz miejsca oporu, czyli okolice 37,75, 37,85 i to jak na razie ten rejon powinien hamować właśnie falę bardzo nieznacznej korekty na parze euro-dolar. Natomiast takie miejsce, do którego jeszcze rynek powinien zmierzać, to wydaje się, że są okolice 1,37 i dopiero w tym miejscu można by zastanowić się nad jakimś większym odreagowaniem, nad jakimś większym odbiciem. No, takie największe odbicie mogłoby przyjść ze względu na wyrysowanie się tej bardzo rozbudowanej struktury korekty nieregularnej, ponieważ no, jakby nie patrzeć, wyszliśmy na nowy szczyt na trzech falach i ten cały spadek wygląda na razie na falę C w korekcie nieregularnej, natomiast no, trzeba brać pod uwagę oczywiście jego siłę i impet, żeby tutaj być w stanie zdecydowanie określić, czy to jest korekta nieregularna, powinniśmy zobaczyć też tutaj dość duże zamieszanie, gdzieś może poniżej nawet 1,3670, tak żeby ci wszyscy, którzy otwierali tutaj pozycje krótkie, no byli w stanie już z tych pozycji wyjść. Także niewykluczone, że coś takiego się tutaj jeszcze ciekawszego wydarzy, aby móc wtedy stwierdzić, że jest to koniec korekty nieregularnej. Jak na razie wydaje się, że potencjał do odbicia jest bardzo niewielki, a potencjał do kontynuowania spadków, no przynajmniej właśnie w okolicy 1,37 wciąż jest duży. No i potencjał do kontynuowania spadków z zeszłego tygodnia również ma para z dolarem nowozelandzkim i to w okolice dołka fali czwartej. Brakuje nam tam jeszcze przebicia linii trendu od dołka fali drugiej przez dołek fali czwartej, natomiast to zachowanie tutaj w szczycie może wskazywać właśnie na to, że takie spadki się tutaj pojawią. Mamy wykończoną strukturę pięciofalowego wzrostu od dołka, mamy też spadającą gwiazdę, mamy też cofnięcie pod ten ostatni szczyt, więc jest tutaj wiele czynników, które mogą sprowadzać ten rynek na jeszcze niższe poziomy. No, ciekawie zrobiło się też na dolarze kanadyjskim z racji odbicia od potencjalnej linii szyi, to odbicia przez czynniki fundamentalne. Fatalne dane z rynku pracy w Kanadzie spowodowały, że dolar kanadyjski się zdecydowanie osłabił. I od dołka, jak na razie na wykresie H1 widzimy tutaj potencjalną falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, więc niewykluczone, że jeszcze zobaczymy kolejną falę wzrostową, czyli przynajmniej falę piątą. No i ten scenariusz z tym RGR-em jeszcze nam się odsuwa w czasie.
Notowania złota po raz czwarty przetestowały okolice 1277 dolarów i po raz czwarty mamy tutaj silną reakcję popytową. Tutaj zostawały tylko cienie w ostatnim czasie przy tym poziomie i teraz jest podobnie, też mamy tutaj jedynie cień, a więc wciąż taki trend horyzontalny może nam się tutaj rozbudować pomiędzy 1277 a 1315, 1330, jednakże z późniejszym jeszcze zasięgiem w okolice 1240 dolarów, ponieważ brakuje jeszcze odcinka spadkowego podobnego do tego pierwszego ruchu w dół, czyli byłaby to duża fala A, teraz rozbudowuje nam się fala B i brakowałoby jeszcze fali C właśnie z testem tych niższych poziomów, ale na to jeszcze, jak widać, będziemy musieli trochę czasu poczekać.